Siemanko widzowie, to ja Miss Ania widzowie, co będziemy dzisiaj robić? Już oczywiście mówię, dzisiaj sobie otworzymy magazyn, nawet troszeczkę widzicie już jaki. Otworzymy sobie magazyn o ten, widzowie, to jest magazyn Lego Ninjago Dragon Rising. To jest numer dwa, numer czwarty na dwa tysiące czwarty rok. Kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i dostajemy tutaj minifigurkę widzowie Komandora plus Perłu i jak widzicie limitowaną kartę, jak widzicie Dzielny Kai. Ten magazyn troszeczkę u mnie, wiecie, leży, no to <laughs> wiecie, pora na niego w końcu. Trzeba go w końcu otworzyć. I jak widzicie, on nie jest widzowie zawieszony żadną folią, bo teraz widzowie te gazetki jakby są teraz te mniejsze bez żadnej folii zapakowane, no to my, dlatego wiecie, kupujecie to sprawdzajcie, czy jest figurka, karta, no i czy wszystko, wiecie, jest wszystko dobrze z magazynem, czy wszystkie strony są w środku, żebyście nie kupili, później się okazało, że brakuje wam strony, czy coś takiego, wiecie o co chodzi. No ale dobra. Ale spokojnie, to nie jest, widzowie, że ten magazyn oczywiście nie jest przyklejony, bo to jest wszystko, widzowie, przyklejone na klej specjalny. No ale nie przedłużając, otwieramy ten y, magazyn z kartą i z naszą figurką Komandora. Najpierw zaczniemy od, od karty. Odklejamy ten klej. Trochę ci, y, no bo wiecie, jak wiecie, no to jakby wiecie, gazetki przechodzą na eko, jak widzowie, zamiast takich y, tych y, foliowych opakowań na figurki, teraz papierowych, a teraz też postanowili, że nie będą widzowie teraz pakować we foliowe y, te, te gazetki, tylko ten. Jedynie jeszcze pakują widzowie w te duże Legacy, a te małe już nie pakują. No dobra, kartę już uwolniłam, zaraz przyjrzymy jej się, wiecie, bliżej. Jeszcze dostaniemy się do naszej figurki. Tylko chcę to ostrożnie zrobić, żeby nie zniszczyć oczywiście gazetki, bo bez sensu. Ok. I pozbywamy się naszego kleju. Dobra, wrzucamy klej. No i mamy tu figurkę i naszą kartę. Zaraz się przejdziemy do magazynu, tylko no oczywiście tworzymy najpierw to. Zaraz tworzymy minifigurkę, ale najpierw przyjrzymy się naszej karcie, którą dostajemy. To jest karta limitowana, widzowie, Dzielny Kai, edycja limitowana. To jest L L E dwadzieścia trzy, to jest karta o numerze jakby co trzy i to jest ze serii dziewiątej Trading Card Game jakby co.
I mogliście dostać tylko w tym magazynie tą kartę. I to jest taka, widzowie, jak widzicie, złota karta i bym powiedziała, jest bardzo całkiem fajna. Fajnie wygląda, widzowie, z takim y, kajem w stroju Dragon Rising. Bardzo fajna karta, dziesięć na dziesięć, bo jest bardzo ładna i będzie do kolekcji. No dobra, przechodzimy teraz do minifigurki. Zaraz ją otworzę, tylko potrzebuję nożyczek. Już mam. Ok. To sobie wyrzucimy. Nożyczki już nie będą nam potrzebne. Oj. Ok, już się odczepiła. Dobra, już wysypujemy. O, jeszcze tam elementy, dobra. To już na razie sobie na razie odłożę na bok. No i składamy naszego imperialnego komandora, bo to jest imperialny komandor, nie sam komandor. To już go składamy i przyjrzymy się zaraz tej minifigurce. Dobra. I złożymy jemu tą broń, ale może jest tu instrukcja, jak mu złożyć, żebym źle nie złożyła. Na szczęście jest. Ale to będzie prościzna na pewno. Ok, później żeby to i to ostatnie i, i berło. No i ten berło jest już gotowe tego naszego komandora imperialnego. To już mu wkładam ten. No i już przyjrzymy się tej naszej minifigurce. No to pokaż nam się komandor imperialny. Wygląda oczywiście tak. O, główkę musiałam ten. Jak coś, to nie ma drugiej twarzy. <laughs> Ma taki jakby garnek na sobie, bo tak powie- mogę powiedzieć, że taki garnek ma. Berło niczego sobie. Mogło być trochę lepsze, ale nie jest takie złe. Figurka sama sobie jest bardzo fajna. Jako na dodatek do magazynu. Jak ktoś chce naprawdę zebrać tych imperialnych, różnych tych, wiecie, z Ninjago, no to możecie z gazetek. Nie trzeba kupować zestawów, można też zrobić armię z tych, tych.
Ale powiem wam, że ocenkę daję dziesięć na dziesięć, bo też jest spoko ta minifigurka. To sobie odłożymy. Teraz przejdziemy oczywiście do naszego magazynu. No i tak, zobaczmy od razu z tyłu, co tu było. A, reklama Jurassic Worldu. No i mamy tu pokazane oczywiście, jaką zabawkę dostajemy. Oczywiście tu jest rogate berło, jest zwykła zbroja. Dostaniemy jakąś grę, komiks. No i tu pokazana jest karta. No i naprzeciwko mamy to, jak widzicie, Jaya. No i dobra, wchodzimy do środka. Mamy tak. Mamy tutaj reklamę Mecha Kaja. O tego. No i tutaj mamy, co tu mamy? Oczywiście początek. Kto wygra w bitwie żywiołów. Okej. I co tu mamy dalej? Aha, tu mamy, jak widzicie, opisane oczywiście o naszym tym komandorze imperialnym. I co ty mówisz? Zemsta będzie słodka, uwierzcie mi ninja. Rzadkie, mocarne, niezwykle długa włócznia. No i można tu po prostu tutaj poczytać oczywiście, ale mogę kawałek przeczytać. W czasach rządów Beaty posada strażnika była zaszczytem, którego mogli dostąpić bardzo nieliczni. Młodzi mieszkańcy marzyli, że pewno dnia przy, przydzielą czarno-złotą zbroję i będą chronić cesarzowi ponad nad światem. Taka ciekawostka. Tu mamy jakieś pierwsze zadanie i co tu mówisz? No nie jest bal przebierańców, to poważne łotrowanie. No i oczywiście, jak widzicie, tu mamy jak złożyć naszego, naszą minifigurkę. No i oczywiście jak zwykle zadania. Zobaczmy, co tu mieszkańcy mówią. Kto podleje moje rośliny, gdy będę w, na wakacjach? Może nie ja? O nie, moja kuchnia... Potrzebuję płomienia od Kaja. Moja kuchnia zajęły muchy. Panie, pomoże pan? Zane musi mi naprawić lodówkę. Lody się topią. Samochód nie działa. Soro zreprodukuje silnik. No i tu muszą pomóc ninja. Tu mamy kolejną misję i co tu mówi Whitefire? Nazywają mnie mistrzynią psikusów. O nie, Whitefire, coś ty narobiła. <laughs> No i trzeba tutaj zrobić, wiecie, znaleźć osiem różnic po prostu, oryginał a kopię. I co tu dalej mamy? Kolejną misję. Nie macie szans. Kable się nam palą. Stare numery, jesteśmy o wiele silniejsi. Tu reklama National Geographic Kids. I do, moglibyśmy dostać wtedy doktorowizor odkrywcy.
No i to jak widzicie mamy tutaj y, komiks pod tytułem Szybko wezwijcie lekarza. I coś jest chyba z Wildfire chyba. Chyba się źle czuję. No i tutaj z Kajem widać chyba się muszą wydostać. A, tu był jakiś zły sen jej z Imperium. A, no bo tu złamała ta Wildfire nóżkę. <laughs> To nie może wyjść. No i tu mamy kolejną część komiksu. No i tu mamy, jak widzicie, zadanie. Pewnego dnia rzucę to wszystko i zostanę ninja. Y, dziwne, bo Jay jest ninją, ale on jakoś w sezonie <laughs> Dragon Rising chyba stracił po prostu chyba pamięć, kim naprawdę jest. Bo taka prawda. No i mam tu plakat, yy, pierwszą część. Fajnie wygląda nawet. I druga część to mamy, o, ten też jest super. I to jest, widzowie, W A H, że, że miszki wróciły. A, tych wilczych wojowników oczywiście. No i dalsza oczywiście yy, plakat do tego drugiego i powiem wam, że oba też są fajne. W szkole najbardziej lubię łotr, łotrologię. I to, o, jak, zobaczcie, mamy słodziaka ten, to trzeba zadanie z y, naszym słodkim Riru. No i dalsza oczywiście jak część komiksu. I tu jakiś lekarz przyszedł, żaba, który pomógł tutaj Wildfire chyba naszemu smoczkowi. I mamy tu info o naszym Cinderze, Mistrzu Dymu, Jordana i Wilczy Łowcy o, o nich. To możecie sobie zatrzymać i poczytać o naszych tych. No i tu mamy jakąś grę oczywiście. Pomóż nam znaleźć zbójców i podaj ich lokalizację. Okej. No to fajna gra nawet, można sobie pograć. Tu jakie były rysunki Riru, bardzo urocze. No i tu jak był jeszcze wcześniej konkurs, to można było wygrać z Ogar Łowców Smoków i Smoczątką Riru.
No i widzowie, mamy tu koniec. Tu mamy jak widzicie reklamę Lego Batman gazetki. Tu mamy rozwiązanie do gazetki i mamy ten, ten twoje, mamy w następnym Kaja. Palę się do jakiejś akcji. No i ten magazyn oczywiście też posiadam, widzowie, ten. Oczekujcie oczywiście na otwieranie tego magazynu, też u mnie leży. I będzie tutaj Kai w stroju chyba spinaczkowym. Tak, spinaczkowym. No to oczekujcie oczywiście na otwieranie. No i oczywiście z Wami się żegnam. Sądzę, że Wam odcinek się spodobał. Napiszcie, jak oceniacie kartę i oczywiście minifigurkę. Oczekujcie na, na kolejny film. Dajcie oczywiście łapkę w górę do pamięci. Ja nie przedłużając się z Wami żegnam. No to na razie.